Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Większą wersję myśliwca N1 już widzieliście. Może w przyszłości pojawi się UCS, ale dzisiaj pokażę Wam ten zestaw w formie Microfightera. 88 elementów i 75 zł katalogowo. W Alto taniej, ale nadal ta cena katalogowa to jest rozbój w biały dzień. I ja uważam, że to jest też takie sądowanie rynku. Ile można wydać na Microfightera? Ale umówmy się, minifigurka Mando oraz figurka Grogu i klocki, które tak na dobrą sprawę mogłyby się znaleźć jako dodatek do magazynu, to jest bardzo duże przegięcie. No ale może się okazać, że konstrukcyjnie będzie super. Tak prezentuje się pudełko, a jak będzie prezentowała się zawartość, dowiecie się za chwilę, bo naturalnie pudełko otworzymy, ja zestaw złożę i pokażę Wam go w całości, ale naprawdę to musiałby być fenomenalny Microfighter, żeby usprawiedliwić cenę tak małego pudełeczka, no bo zerknijcie na to, że karton jest wielkości tych małych setów City, które katalogowo kosztują 43 czy też 45 zł, a tutaj 75. Naprawdę wyzwanie jest niesamowite, bo jeśli ten zestaw się obroni, okej, to wtedy na cenę można przymknąć oko, ale ja nie sądzę, żeby on się mógł obronić w 100%. Naprawdę ciężko jest mi znaleźć usprawiedliwienie dla ceny tego Microfightera, bo mimo wszystko to nie są dwie pełnowymiarowe minifigurki. Mando jest minifigurką, ale Grogu to po prostu odlew malucha. Gdybyśmy tutaj jeszcze dostali minifigurkę, nie wiem, Bo-Katan, okej, wtedy mógłbym to zrozumieć. Ale tak, jest to mimo wszystko dojenie nas z pieniędzy. To jest jawny atak na nasze portfele. No ale dobra, już wielokrotnie o czymś takim mówiłem. Dopóki będziemy to kupować, dopóki będziemy za to płacić, to te ceny będą rosnąć. Jeśli chodzi o drugą stronę pudełka, mamy tutaj zaprezentowane działanie miotaczy. Tutaj możemy sobie w pełnej krasie zobaczyć, jak prezentuje się minifigurka Mando, plus za to, że mamy też zadrukowane nóżki. No a tak wygląda Grogu, a ja bestialsko naciskam na plombę i otwieram pudełko. No i szczerze mówiąc, udało mi się całkiem nieźle ten kartonik otworzyć. Tak wygląda zawartość, dwa woreczki, nie widzę żadnych naklejek, a tak prezentuje się instrukcja. Niewielki format, ale i zestaw jest niewielki. Ja to idę poskładać i zobaczymy, jak miniaturowy myśliwiec N1 wygląda w pełnej krasie.
Nie mam w planach chwalenia tego zestawu, bo tak każe obyczaj. Ja nie jestem Mandalorianinem, więc będę mówił tak, jak uważam ja, a nie tak, jak mówi Mandaloriański kodeks i muszę powiedzieć wprost. Ten zestaw, nawet kupiony poniżej ceny katalogowej, jest bardzo mocno przepłacony. Składałem go kilka minut i naprawdę czułem się tak, jakbym wyjął dodatek do magazynu LEGO Star Wars. Okej, mamy tutaj Grogu, mamy też Mando, ale to jest zestaw do kupienia realnie, który powinien być za maksymalnie 35 zł i wtedy byłoby uczciwie, ale cena katalogowa jest prawie dwa razy wyższa. Naprawdę to jest już przegięcie i nawet jeśli ten model wypada dobrze, to i tak uważam, że warto akcentować, że jego cena jest absurdalna. A teraz możemy przejść do recenzji. Tylko tak właściwie co tutaj recenzować? To jest kilkadziesiąt klocków, które tworzą niewielki myśliwiec. Mamy tutaj dwa miotacze groszków, mamy miejsce, gdzie możemy usadzić Mando, tutaj możemy też z kolei posadzić Grogu, no i mamy dwa silniki. Silniki nawet od siebie się nie różnią, bo jak pewnie pamiętacie, w oryginale, w tej dużej wersji, czy właściwie większej, bo duża to ona też właściwie nie była, mieliśmy nieco różnic pomiędzy jednym a drugim silnikiem, bo ten model był po prostu przygotowany no już z jakiegoś takiego wraku i naturalnie on był doprowadzony do stanu użyteczności, ale nie wyglądał idealnie. To nie był taki N1, który dopiero co wyszedł z fabryki. Od spodu prezentuje się w ten sposób, tutaj absolutnie nie ma żadnego szału, no i to właściwie tyle. Nie ma tutaj nawet jakiegoś elementu do sterowania, to jest po prostu miniaturowy myśliwiec, taka budżetowa wersja N1, jeśli po prostu nie macie miejsca albo nie macie budżetu, ale chcecie mieć kolejny statek Mando. Jeśli do tej pory jeszcze jakimś cudem nie mieliście minifigurki Mando albo figurki Grogu, no to po prostu możecie po ten zestaw właśnie dla nich sięgnąć. Mando prezentuje się bardzo dobrze, ma ładne, beskarowe elementy zarówno na torsie, jak i na nóżkach. Ma też nadrukowaną główkę, co myślę jest istotne, ma jetpack, ma broń, no i tutaj wszystko się zgadza. To jest kompletny Mando i pod tym kątem warto go pochwalić. Co do Grogu, no to jest po prostu figurka zmontowana z dwóch elementów, z całego ciałka oraz z główki, którą na ciało nasadzamy i mamy komplet informacji, już nic więcej na ich temat nie powiem. Ja wiem, że serial odniósł sukces. Ja wiem, że wiele osób wzdycha do Mando, szczególnie żeńska część publiki. Ja wiem, że wiele osób ubóstwia Grogu jako kolejną postać z Gwiezdnych Wojen, która po prostu już zakorzeniła się w popkulturze. Ale nie jestem w stanie zrozumieć nikogo, kto zapłaci za ten zestaw cenę katalogową, a pewnie ktoś z Was mógł go kupić na lego.com czy w Lego Store I absolutnie nie rozumiem, jak ten zestaw mógł zostać tak wyceniony. No zobaczcie, konstrukcja, która przy minifigurce, co idealnie oddaje skalę, nie wypada powalająco. To jest maleńka konstrukcja, mały zestaw, który mógłby być polibagiem, który mógłby być dodatkiem do magazynu. Tutaj jest sprzedawany za kilkadziesiąt złotych w wersji pudełkowej. Nie wiem, może czasem warto popukać się w czoło, może czasem warto rozważyć, czy podejmowanie niektórych decyzji jest słuszne. Okej, model jest uroczy, okej, dostajemy tutaj Mando i Grogu, ale nie w tej cenie. No nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć. Bardzo się zeźliłem tą recenzją. Na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć.